Wow! Jedziemy ze Slither.io. Eat to grow longer. Fajna rada. Dobra. Ładuj się, wężyku, ładuj, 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 ładuj. Czemu to jest w ogóle taka grafika słaba? Hej, halo. Coś się dzieje, coś się dzieje, czemu się tak zacina? Bożeż. Żarcie, żarcie, żarcie. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Powiem tak. Ja już nie lubię tego nagrywania. Znaczy tego programu do nagrywania. No ile razy można zrąbać nagranie? Z 5 razy teraz już. 5 razy 9-minutowe nagrania. Wszystko było super ogarnięte, tak dalej. Graliśmy sobie jako, o, proszę bardzo, jako Smok6240 i sobie graliśmy i było fajnie i wpieprzyliśmy się wiele razy i nas zabito wiele razy i wiele razy coś zeżarliśmy. A tutaj oczywiście, oj, na Warsaw próbowaliśmy, czy będą kolorki, tak jak na Poland, bo Poland się okazało, że nie mogę wpisać, bo nie mam P na klawiaturze, więc no. Straciłem najlepsze nagrania, 9 minut razy 5 nagrań. No ale dobra, jakiś wielki gigant tu lata, ja pierdzielę. No i dlatego ja już temu do nagrywania nie ufam programowi i będę zapisywał nagrania co 3-4 minuty, bo co chwilę mi może wyskakiwać błąd, że się nie nagrało. Co to jest za gra? Jesteśmy jakimiś robalami i żremy innych, no właśnie. No, to jest kolejna gra od twórców Agario, od Agarmenów, od Iomenów. To jest taka bardziej zręcznościówka, no i tutaj przyspieszać generalnie, lewym przyciskiem się przytrzymuje, się przyspiesza, to generalnie wam nie polecam tutaj przyspieszać na początku, no bo to masę tracimy i to się zupełnie nie opłaca dopiero później. Szczerze mówiąc, strasznie szybko się tej masy zdobywa względem Agario zwykłego, no i teraz na przykład latamy, no i co to jest? Co to jest? Jesteśmy robalem, no i co? Żremy takie świetliki? Co to jest? W ogóle nie jest gra o robakach, to jest gra o pociągach. Jesteśmy Pendolino, jakim Pendolino i zapieprzamy, oj, i żremy, o! O, zapieprzamy i tu są inne Pendolino i my mamy tylko jako maszynista zapewnić to, żeby się nie wpieprzyć w inne Pendolino, które też nasuwa. No, a jak się ono rozwali, to my możemy zeżreć i podpiąć sobie jego zepsute wagony tego drugiego pociągu.
40 tysięcy ma ten, który jest na pierwszym miejscu tutaj. Ja nie mogę, no to jest masakra. Już ja tutaj miałem chyba maksymalnie 10 tysięcy. To i tak był wyczyn. To było masakra, 10 tysięcy. No, a i tak nie byłem, a to było nieźle, bo wtedy wszyscy mieli wysokie wyniki i jeszcze nawet na tabelce nie byłem. Więc to była masakra. Teraz jesteśmy 3308 jesteśmy, Boże. No tak. Tu jesteśmy. Ja, dżdżownicę jakąś rozwaliliśmy. O, ile masy, o ile masy. To w ogóle nie jest masa, to są świetliki, no. To jest energia po prostu życiowa. Energia. I tyle. I sobie tu jemy. O, 600 punktów mamy. No dobra, no to jest jakiś wstęp już. O, jak widzicie, tam Polska jechała, bo generalnie tak samo jak w Agario można tutaj robić sobie flagi państw. Chociaż tutaj kiedyś tam była, wiesz, taka... Tam się w Agario konkuruje, się robi nazwy swoich państw i są konkurencje, które państwo ma lepszy wynik i tak dalej. A tutaj generalnie... O, Niemcy, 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 zobacz, zobacz, zobacz. A tutaj generalnie nie aż tak łatwo rozpoznać te państwa. Właśnie bardzo trudno. A, szkoda gadać. 3 sekundy są zawsze do odpalenia nagrania i wtedy się buguje ekran, ja jadę i zawsze się w coś wpieprzysz wtedy, bo nie widzisz, gdzie jedziesz. Jaki mały gnoj, ja pierdzielę, co za gówno, zobacz, taki bebok, ja nie mogę, takie małe, weź. Dobra, ech. Jedziemy do centrum, o zobaczcie, tu jesteśmy na tak wypieprzeni na tej mapie, takie, to są nawet nie przedmieścia, to jest takie zadupie, przedmieścia są dalej, a w środku jest miasto, to tak to się dzieli mniej więcej. O zobaczcie, jaki gigant, jaki gigant, w ogóle odkryłem przed chwilą, że te takie szlaczki, takie linijki tych małych, zasranych takich pierdółek, tych takich ziarenek, tej energii, tych świetlików, to są robione jak ktoś przyspiesza po prostu tym pociągiem, zasuwa tym pendolino, to wtedy się takie malutkie ziarenka robią. No, a tutaj to jest w ogóle... Agario jest takie bardziej, masz taką... Jakby masz takie przeczucie, że jesteś bezpieczny, taką dozę bezpieczeństwa, że... Patrz, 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 nas bierze w... O ty mento! A to gnój, patrz. A to gnój. A to gnój. Możemy zobaczyć od razu, czy będzie flaga, oczywiście. A, no tak, Poland. No tak, no nie mam P, więc jedziemy z Warsaw. Taki nick zawsze miałem na Agario. No ale dobra, kontynuując o Agario, no bo przecież tam, jak jesteśmy wielcy, jak jesteśmy już tym kurde rozrosłą kulą, to mamy pewność, że żaden mały robal się w nas nie wpierdzieli, bo jak się w nas wpierdzieli, no to zostanie przyłączony do naszej masy, my się rozrośniemy i będzie super, tak? Nic nam nie zagraża wtedy, oprócz wielkich kul. Natomiast tutaj, jak jesteśmy wielkim robalem, to jakiś mały bebok może się przez nas wpierdzielić i wtedy my pękamy. No i to jest, tutaj jest tak dziwnie to zrobione, no ale dobra, dlatego mówię, że to jest Pendolino i żeby się nie rozbijać, no bo jak robak robaka tak 3, 2, 1. A? O, takie światełka właśnie. Ja mam taką swoją teorię, bo oczywiście nie wiem, do czego one są. Patrz, nie... Straciłem masę, no ale dobra, na przyspieszenie. Nie wiem, do czego one są faktycznie, ale ja mam taką, tak spekuluję sobie, że one jak się je zje, to wtedy, kiedy się ktoś wpierdzieli przed ciebie, to on ginie, a nie ty. Jest mniejszy oczywiście, albo że ty nie giniesz po prostu, czy coś takiego, że no, że w taki sposób. Bo tak mi się już parę razy zrobiło, nie wiem, czy to bóg gry, czy jakiś tam, nie wiem, czy może byłem ileś razy większy od kogoś, dlatego on zginął, a nie ja. Czy to właśnie to jest. Więc tak sobie spekuluję. Może to po prostu ma więcej masy, albo nie wiem, albo ci regeneruje tę masę, którą musiałeś zużyć, żeby przyspieszyć. To... A spróbujmy rozwalić takiego dużego. Ciekawe, czy się uda. Ja jeszcze nigdy nie próbowałem. O właśnie, patrz. O nie, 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 bo ten już przyspiesza, ten już widzi, co próbowałem, co planowałem. O ty mendo, zobacz, ubiegł nas. Ach, to trzeba jednak szybciej wszystko. Dobra, to jest zręcznościówka, tak? To jest zręcznościówka, trzeba się umówić, tak? Natomiast fajny start jest właśnie, jak są wszyscy porozpękani, od razu masz kupę masy i to jest coś, to jest coś, tak. O, świetlik, patrz, świetlik, świetlik, zapierdziela świetlik, patrz, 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 mamy go, super, fajnie. No chyba więcej do masy po prostu dodaję, o, super, tu jest od razu coś rozpęknięte. No to zobacz, zobacz, no jak? No przecież w prawo skręcałem, no co to jest, no. Ach, nie wiem, czy one wykręcają w lewo, bo tak czasem się zdarza. Nie rozumiem tego. No wpytę, chciałem nagrać, jak się rozpękły Amerykanin i go zeżarłem, ale nagrywanie się włączało 3 sekundy, mi wszystko zastopowało i zdechłem. Ty weź, no to jest żałosne, ja mam tutaj lepszą w telefonie kamerkę niż ta kamerka, którą miałem tutaj. Jest masakra, ona jest oddzielnie dokupywana, Microsoftowa, tak, HD, tak dalej, Full HD, a ta jest lepsza od tamtej, no weźcie, to jest żenada. No i tam mi nie zamula komputera, bo jest oddzielnie, tak? I nie mam lagów. Dobra, wkurzyłem się, jedziemy, przyspieszamy, dawaj, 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 dawaj. Daleko od centrum jesteśmy, Pendolino przyspieszyło. Dawaj, o! No dobra. Dobra, nie ma czym gadać. <gasps> Jo, ile żarcia, ile żarcia, ile żarcia, ile żarcia, ile żarcia. Tu się boję zawsze przyspieszać, no i zdechłem i tak, właśnie się bałem przyspieszać zawsze, żeby w coś takiego się nie wpakować, jak tu się wpakowałem. Nie, no to jest nie fair. Musi nam się karma w końcu odwrócić, musimy zacząć wygrywać tutaj, no co to jest? Na tamtych nagraniach cały czas coś kosiłem, te małe robale się rozwalały i zażarłem ich manę, albo jakiś wielki się rozwalił. Raz miałem taką sytuację teraz na poprzednim nagraniu, żeśmy się wszyscy rozwalali dookoła, wszystkie wielkie robale i żarem miałem już chyba 6000 tych punktów.
No i kurde, akurat wtedy ktoś przeleciał przede mną i wtedy ja się rozwaliłem. Wszyscy się rozwalali. I tego było masa tej masy. <laughs> O ja pierdzielę, jakie wielkie dżownice. Weź tu przed chwilą była taka wielka biała. I to było już, to nie była dżownica, to był tasiemiec jakiś. To są kurde robale, to trzeba sobie wyobrazić, jakbyśmy byli w ciele człowieka, nie? I takie glizdy tutaj latają.
Obrzydliwe to weź.
<laughs> Dobra, tu mamy na mapie pokazane, ile jest tych punktów, tak? Porozrzucanych, tylko nie ma niestety robali zaznaczonych, szkoda. Nie wiadomo gdzie lecieć tutaj, gdzie pełzać. No. O, jest, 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 jest! Amerykanie. American Dream. No dobra, bo jest już 19:35, ja mam do 20 to zmontować i tak nie zdążę. Ach, dobra, to kończymy to w takim razie. Widzę, że mi się to w ogóle nie załaduje jeszcze to nagrywanie, to po prostu nie, dobra, to już właściwie ogarniam już, jak to wszystko zrobić, żeby to działało. 3 minuty zapisywanie. <laughs> No to w każdym razie następne nagranie będzie oczywiście lepsze, to wiecie. Niestety, w tym szóstym nagraniu, bo te poprzednie 5 się usunęły, to nie wyszło już, żeby zdobyć jakąś większą liczbę, pulę punktów, no ale trudno. W każdym razie to już jest koniec. Zapraszam was na serię gwiezdną, która będzie ponoć 5... Boże, 5? Nie, 12, dobra. 12 maja. Maja, tak, maja 2015 roku. Muszę to skleić. <laughs> 5 maja. Oraz na bloga, gdzie wstawiam już teraz z Arłamowa odcinki z majówki. Tutaj są właśnie tak posty, jak najbardziej fajnie, tak kogo poznałem, możecie zobaczyć, co robiłem, gdzie byłem i tak dalej. No. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.